I ostatnia ja nasza gwiazda zgłosiła się jako pierwsza, najbardziej, najbardziej odważna i ja wierzę, że zrobi show. Przestań się. Patrycja, daj czadu, dobra? Trzymaj hałas, O! został od Spoko. lej po włosach lej w górę yeah. patrycja rubszą Ściągnę koszulkę jak ściągniesz koszulkę wygrasz pamiętaj idź w górę jest najbardziej odważna słuchajcie liczę na to Aj. ale zagaduje ale zagaduję.